Marzena Walasek, Bajka o żądnym władzy wirusku. Czyta Mateusz Iwański. Za siedmioma górami i siedmioma lasami było sobie królestwo Zwierzygród. Żyło w nim mnóstwo zwierzątek. Zebry, niedźwiadki, żółwie, kotki, wiewiórki, pieski, krówki, świnki, słonie, żyrafy, króliczki i wiele, wiele innych. Wszyscy mieszkańcy żyli w zgodzie i przyjaźni. Ich królestwem rządził bardzo mądry król Lew Leon Wspaniały. Dzięki jego mądrym i sprawiedliwym rządom mieszkańcom niczego nie brakowało. Wiedli spokojne, szczęśliwe życie wypełnione codziennymi obowiązkami, odpoczynkiem i zabawą. Pani Krówka prowadziła mleczarnię. Można było u niej kupić najlepsze mleko, twarożek i żółty ser. Długa kolejka przed błękitną cukiernią na ulicy Fistaszkowej oznaczała tylko jedno. Pani i pan Wiewiórka razem z króliczkami właśnie skończyli piec najlepsze ciasteczka orzechowe w całym Zwierzygrodzie. Pieski prowadziły warzywniak, a pan Niedźwiadek, choć już w sędziwym wieku, każdemu dostarczał pyszny miodek własnej pasieki. Doktor Żółw umiał wyleczyć każdą chorobę. Najmłodsi mieszkańcy królestwa chodzili do szkoły, w której zajęcia prowadziła pani Zebra. W szkole było naprawdę super. Nie dość, że lekcje pani Zebry były bardzo ciekawe, to właśnie w szkole można było spotkać swoich najlepszych przyjaciół. Do szkoły oprócz zwierzątek chodził też nieco inny kolega. Nie był on zwierzątkiem, ale nikt nie umiał powiedzieć, kim on dokładnie jest. Miał na imię Wirusek. Wirusek wymyślał najfajniejsze zabawy i zawsze chętnie wszystkim pomagał. Wszyscy uczniowie bardzo lubili Wiruska. Był świetnym kumplem i zawsze można było na niego liczyć.
Pewnego dnia, gdy wirusek wracał ze szkoły, postanowił wybrać nieco dłuższą drogę. Przebiegała ona przez zakazane mchy, gdzie mieszkała okropna wiedźma. Wszyscy omijali zakazane mchy szerokim łukiem. Nic dziwnego. Z wnętrza chaty okropnej wiedźmy dochodziły złowieszcze hałasy, a z komina wydobywał się ciemny, gęsty dym. Jednak wirusek uznał, że nic złego mu się nie stanie. O jakże się mylił! O jakże się mylił! Gdy tylko znalazł się w pobliżu chaty, jakaś tajemna siła kazała mu do niej wejść. W środku już czekała wiedźma z butelką zielonego eliksiru, wypowiedziała zaklęcie. Hokus pokus, czary mary, pij eliksir, wirusie mały. Zaczarowany wirusek posłusznie wypił eliksir, a gdy tylko opróżnił flakon, natychmiast zaczął uciekać do domu. Biegł ile sił w nogach, jednak nagle zaczęło brakować mu sił. Poruszał się coraz wolniej i wolniej, jego nogi odmawiały mu posłuszeństwa. Poczuł, że musi na chwilę usiąść, jednak zmęczony ucieczką zasnął w środku lasu. Wiruska obudziło mocne i jasne światło idealnie okrągłego księżyca, czyli księżyca w pełni. Zorientował się, że nie jest w swoim domu, jednak wcale nie chciał do niego dotrzeć. To czary okropnej wiedźmy zaczęły działać. Wirusek stał się ogromny, większy niż największe drzewo w lesie. Na dodatek stał się kimś zupełnie innym. Z grzecznego i miłego wiruska pod wpływem czarów zmienił się w strasznego, żądnego władzy wirusa. Krzyczał chrypliwym głosem: Zbuduję wielką armię i opanuję cały świat. Wszyscy będą mi poddani, a ja będę nosił wielką złotą koronę. Zostanę potężnym koronawirusem. Gdy tylko wybrzmiały te słowa, koronawirusek ruszył w kierunku miasteczka. Wszystko, czego dotknął, pokrywało się czerwonym pyłem. Traf chciał, że pierwszym zwierzątkiem, jakie spotkał koronawirusek, była pani wiewiórka, która jeszcze przed wschodem słońca pracowicie zbierała orzeszki niezbędne do wypieku ciasteczek.
Koronawirusek włączył ją do swej armii, pokrywając jej rude futerko czerwonym pyłem. Jednak pani wiewiórka nic nie zauważyła. Czuła się dokładnie tak samo jak wcześniej. Nie mając świadomości, że została włączona do armii, z koszem pełnych orzeszków wróciła do cukierni, aby rozpocząć codzienny wypiek ciasteczek. Minęło dosłownie kilka dni i pani wiewiórka poczuła się gorzej. Okazało się, że ma gorączkę i okropny kaszel. Na dodatek futerko pana wiewiórki i wszystkich króliczków także stało się czerwone. Wszyscy oni należeli już do armii koronawiruska. A najgorsze było to, że także wszyscy klienci ich cukierni zauważyli, że ich łapki stają się czerwone. A gdy tylko poprawią włosy lub dotkną twarzy, zaczynają czuć się coraz gorzej i czerwony pyłek pokrywa całe ich futerko. W ten sposób armia koronawiruska stawała się coraz większa, a jej władca czuł się coraz silniejszy, coraz bliższa była wizja przejęcia kontroli nad światem. Wtem do akcji wkroczył doktor Żółw. Gdy spostrzegł, ile osób jest już w sidłach koronawiruska, wsiadł do karetki i przy dźwięku syreny ruszył do zamku króla Leona Wspaniałego. Muszę pilnie rozmawiać z królem, wołał od samego wejścia. Król Leon Wspaniały uważnie słuchał wszystkiego, co mówił doktor Żółw. Notował wszystkie zalecenia, aby natychmiast przekazać je mieszkańcom królestwa i ustrzec ich przed złym koronawiruskiem. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Zwierzygrodu! Rozległ się głos, który słychać było wyraźnie w całym królestwie. W związku z grasowaniem groźnego koronawiruska od dziś zamknięte zostają wszystkie szkoły i przedszkola. Wszyscy muszą pozostać w swoich domach. Należy często myć ręce, aby nie dopuścić do zabrudzenia futerka niebezpiecznym czerwonym pyłkiem. Brzmiał komunikat. Mieszkańcy od razu posłuchali króla. Był on mądrym i sprawiedliwym lwem. Wiedzieli, że chce dla nich jak najlepiej. Po miasteczku poruszał się jedynie doktor Żółw, który w specjalnym kombinezonie pomagał wszystkim, u których przynależność do armii powodowała gorączkę i kaszel.
Uczniowie pani Zebry bardzo zasmucili się, gdy dowiedzieli się, że nie mogą chodzić do szkoły. W domu, bez przyjaciół, bardzo się nudzili. Słonik Radek usłyszał na własne ogromne słonikowe uszy, gdy jego rodzice rozmawiali o niebezpiecznym zaklęciu rzuconym na jego kolegę Wiruska. Przecież to jego przyjaciel. Musi go odzyskać spod okropnego czaru złej wiedźmy. Nie miał jednak zupełnie pomysłu, jak to zrobić. W dodatku miał bardzo dużo innych zmartwień. Bardzo tęsknił za swoją babcią, której przez panującego koronawiruska nie mógł odwiedzać. Babcia była chora na cukrzycę, dlatego czerwony pyłek był dla niej bardzo groźny, a mógłby go niechcący przenieść do jej domku. Dlatego tym bardziej postanowił znaleźć sposób, aby zlikwidować zły czar rzucony na koronawiruska. Prędko wykonał kilka telefonów do swoich kumpli i ustalili plan. Gdy zapadł zmierzch, a ulice były puste, słonik Radek, upewniając się, że jego rodzice już śpią, ubrał się ciepło, wziął latarkę i najciszej jak umiał wymknął się z łóżka. Gdy przechodził obok kredensu z porcelaną, wszystkie filiżanki zadrżały, bo mimo iż był to malutki słonik, to nadal był on znacznych gabarytów. Upewnił się, że rodzice tego nie usłyszeli i udał się na umówione przez telefon spotkanie. Przy ostatniej latarni na ulicy Starej Sosny spotkała się ekipa do zadań specjalnych. Słonik Radek, rodzeństwo zajączków Adaś i Jacuś oraz świnka Grażynka. Każdy z nich miał plecaczek i latarkę czołówkę niezbędną do oświetlania ścieżek zakazanych mchów. Mieli oni tylko jeden cel. Muszą dowiedzieć się, jak zdjąć czar z ich przyjaciela Wiruska. W nocy każdy dźwięk jest dużo straszniejszy niż za dnia. Dlatego każda złamana pod nogami gałązka wydawała się być okropnym potworem za krzakiem. Jednak ich odwaga i ogromna sympatia do Wiruska nie pozwalała im się zatrzymać. W końcu dotarli do zakazanych mchów i odnaleźli domek złej wiedźmy. Zatrzymali się tuż przed drzwiami i zgodnie z planem słonik Radek wyjął z plecaka ogromne prześcieradło, zarzucił na siebie i udając ducha, głosem najstraszniejszym jaki umiał z siebie wydobyć, krzyknął: Zła wiedźmo, nakazuję ci natychmiast odczarować wiruska.
Wiedźma wyrwana ze snu wybiegła z domku. Gdy ujrzała wielkiego ducha, przerażona zaczęła drżącym głosem krzyczeć. Na ten czar nie ma antidotum. Wszyscy muszą pozbyć się czerwonego pyłku i tylko wtedy czar pryśnie. I uciekła w głąb zakazanych mchów do miejsca, z którego nikt nigdy nie wrócił. Słonik Radek zdjął z siebie prześcieradło i zachichotał. Ale się wystraszyła. Wiemy już, jak sprawić, aby koronawirusek stał się z powrotem naszym kochanym wiruskiem, powiedziała świnka Grażynka, a zajączki Adaś i Jacuś krzyknęli chórem. Musimy zacząć działać! I żywo rozmawiając w drodze powrotnej, ustalili plan na kolejne dni. Grupa przyjaciół działała pod osłoną nocy, aby mieć pewność, że nikogo nie spotkają. Plan był prosty. Każdy mieszkaniec królestwa musi mieć zapas mydła i jedzenia. Paczuszki z jedzeniem były zostawiane pod drzwiami, aby nikt nie musiał wychodzić z domu. Słonik Radek dla swojej babci narysował nawet laurkę, którą dołączył do paczuszki. Wiedział, że gdy tylko czar pryśnie, znów będą mógł ją odwiedzić. Nie mógł się doczekać wspólnych zabaw. Wszyscy mieszkańcy królestwa dzielnie walczyli z czerwonym pyłkiem. Często i dokładnie myli ręce, dzięki czemu zmywali nawet najmniejsze jego drobinki. Doktor Żółw często doglądał swoich pacjentów, zawsze w specjalnym kombinezonie, maseczce i rękawiczkach, aby pyłek nie dostał się do jego skorupy. Przecież był to jego przenośny domek. Tak mijały dni, a nawet tygodnie. Z każdym zwierzątkiem uratowanym od czerwonego pyłku koronawirusek kurczył się i tracił swoją moc. Wraz z ostatnią, unicestwioną drobinką czerwonego pyłku czar prysł. Zniknęła ogromna korona, a wirusek powrócił do swojego dawnego, sympatycznego wyglądu. Przyjaciele powitali go z ogromną radością. Hurra! Wrócił nasz kochany wirusek i już nie ma korony! Wszyscy krzyczeli i wiwatowali. Wirusek jednak był bardzo zawstydzony. Przepraszam, nie chciałem być zły. To przez czar złej wiedźmy.
Nie martw się, powiedział przechodzący obok pan Niedźwiadek, który z racji na swój sędziwy wiek słynął z wielkiej mądrości. Dzięki czerwonemu pyłkowi powstanie szczepionka i nigdy nie wróci do nas ten okropny czar. A co to jest szczepionka? Zdziwiła się świnka Grażynka. Szczepionka jest wtedy, gdy trzeba iść do doktora żółwia na zastrzyk. Z lekkim strachem odpowiedział zajączek Adaś. Na co zajączek Jacuś pospiesznie dodał. Ale tego zastrzyku nie trzeba się bać. To jest przecież taka tarcza na różne groźne choroby, taka tarcza, jaką mają rycerze. Doktor Żółw, który akurat powolnym żółwim krokiem przechodził obok, słysząc te słowa, uznał, że już nie musi nic dodawać, jedynie uśmiechnął się, że ma pod opieką takie mądre i dzielne zwierzątka. Na ulicy Fistaszkowej czuć było zapach orzechowych ciasteczek, co oznaczało, że państwo wiewiórkowie i króliczki wrócili do pełni sił. Pani Zebra, wychodząc z zakupów u pani Krówki, krzyknęła do wiwatujących dzieci: Jutro widzimy się w szkole! Zaś król Leon Wspaniały zapraszał wszystkich mieszkańców na uroczystość wręczenia medali za odwagę wszystkim zaangażowanym w walkę z czerwonym pyłkiem. Słonik Radek z radością pobiegł do swej babci, którą tak bardzo chciał odwiedzić. Wszystko powoli wracało do normalności. To, co zostało po strasznym czasie panującego koronawiruska. To dobre nawyki mieszkańców. Wszyscy pamiętają, żeby często i dokładnie myć łapki. Koniec.